A co u ciebie?
Ojciec!
Zamierzasz wrócić do Polski?
No. Czemu jesteś masz zielone włosy?
Ale coraz częściej tu bywam.
Twoja szwedzka żona nie ma nic przeciwko temu?
A wszyscy u nas mamy fioletowo jakoś tam.
Moja szwedzka żona od kilku lat jest żoną pewnego Szweda. Dzieci są dorosłe, samodzielne, żeby uprzedzić twoje następne pytanie.
Dlatego, że wy wszyscy jesteście kobietami razem z tobą.
A ty? Z kim patrzysz na mur z tego twojego wspaniałego górskiego tarasu?
Tylko ja i twoja siostra jesteśmy chłopami.
Bo przecież miałbyś... No ja.
Życie, rozumiesz?
Ale wy się przejmujcie nią, mną, a nie
Na pewno nie ma zamiaru niczego podszpilować.
Nie zmienia to faktu, że ściany błagają o remont.
nim.
Ale nie o sprzedaż.
Prawda, mama?
Jasne.
Nie.
I co już przeliczyłeś?
Na Giewont
Edgarcio
I co pomogło
przypłynęła do ciebie i
Moltajcio.
wczoraj czytanie książki?
do
Czym jest mega świnia? Tutaj macie właśnie powiązanie, a ja szukam mojej piżamy. I rozumiem. Poziomki. Właśnie jak chcecie dołączyć do poziomki, to ja jestem z tymi i może zrobię swój własny klub. Ale na razie wpadajcie na ten, bo tutaj to oczywiście no będzie moje, nie? No i dobra, to gramy takie o. Do Emz w ogóle to ja nie mam tego skina. Zaraz wam pokażę moje skiny, bo już zapomniałam. Przepraszam. Ale czekajcie na mnie. Ej, ty! Kruk! Kruk, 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 ała, kruk. Chodź tu, kruk, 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 kruk. Nie! Ale Spike'iem wygram, bo Spike'iem zawsze wygrywam, nie? S. Real. Realny mortalcio. Oczywiście. Co? No to jest nieprawdziwe, nie? Nie mów, że kruk ze mną wygra. Dawaj El Primo. No dawaj El Primo, El Primo, El Primo. Dawaj, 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 El Primo. Tak jest, jest, jest. Okej, jest S. Szybko, szybko, szybko. Thank you. Tymczasem ja się przebieram. Nie? Stany S. Mówią do mnie tak, jakbym był.
Dobra, pokazywać się Jackie czy nie? Dobra, pokazuję się. Nie, szybko, szybko, szybko. Nie, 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 nie. Nie, przez to, że ja się przebierałam. No nie no. Czemu? Ale chociaż trochę dostaję. Ale słuchajcie, ja będę miała, jak będę miała 1000, to dostanę ranking. Nie? Dostanę tutaj, nie tutaj, tylko czekajcie. Tu, o, dostanę dwa nowe. O tu, tu, nie. I wiecie co? Zaraz wyciągnę moje pazy pazy. Ale dobra, mam tak. Mam tak, mam Grom, mam Poco, mam Jackie, mam Mortisa, mam Bulla, mam tego, Colta, mam Franka, mam Pana P, mam Angelo, mam Barleya, mam Nitę, mam Jessie, mam Penny, mam Buza, mam Shelly, mam El Primo, mam Karla, mam ośmiobitowca, mam Broka. A Brock w ogóle się zmienił, ty! On ma w ogóle inny ten. O nie, jaki on jest brzydki teraz. On jest brzydki. Dobra, mam Spike'a. Oczywiście malutką Spike'ową. Mam Piperkę. Mam B. Pytanie zbierałam. Mam Lou. Mam Edgara i Ems. No najbardziej to, a mieliście takiego buga, że normalnym Spike'iem, nie? To sobie graliście i on wam się zmienił na tego? Na no na rzadkiego?
Nie, nie, nie. Właściwie to nie mam nic złego, tylko chciałam ci powiedzieć, że
I tak. Najwięcej mam Ems, ale dobra. Słuchajcie, tutaj zmieniam na Rosę. Właśnie sobie kupiłam B za 29 i to był bardzo zły pomysł. Lolę właśnie chcę odblokować, ale i chcę jakąś kupić za najmniej, nie? Ale chyba tutaj nikogo nie kupię za... Nie wiem, dobra. Nieważne, ale tutaj sobie tą Ems zmienię na Edgara. No i może El Primo, ale El Primo, a wezmę sobie Buza, bo Buz jest dobry. Buz jest dobry.
Dobra, dawaj. Dajemy. Nie śpimy. To jest w ogóle moje drugie konto. Na pierwszym koncie to mam wszystkich. No oprócz Drago, bo on jest nowy, no i no, wiecie, no. Nie mogę, no wiecie. Szybko, szybko, dawaj, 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 Nitę, Nitę, Nitę. A wiecie, że Nita i Leon to jest rodzeństwo? Tak. I Piper to ma jakąś straszną tajemnicę, bo nie można pytać o jej przeszłość. To jest dziwne. Teraz gram Buzzem, bo przegrałam Edgarem, bo się zagapiłam na coś. Przepraszam was, że nie nagrałam. Ale dobra, bas, bus, bus, bus. Dawaj, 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 dasz radę, dasz radę, dasz radę, dasz radę, dasz radę, dasz radę go, dasz radę go, dasz radę. Nie. Nie. No jak ja mam z nimi wygrać? No bo zobaczcie, patrzcie, patrzcie. Piper. Piper chce tylko piec i sprzedawać miejscowym placki, ciasteczka i inne słodkie przysmaki. Lepiej nie pytaj o jej przeszłość. To jest dziwne, ale mnie to w ogóle nie... Chcę utworzyć drużynę. No dawaj, dawaj, szukaj, szukaj. Wyszukiwanie gracza. Poproś o połączenie. Poproś o połączenie. Tak, tak. Ciekawe, kogo on ma, nie ma.
Niesamowite to pszczoły. 3000 jaj.
Gdzie tu się mówi?
Gdzie tym wszystkim są?
Knockout? Okej. Zaczynajmy. Gotowe. A tutaj się mówi. O jeju. Ej, no jo? Właśnie bug. Bug, bug, bug i kolejny bug, nie? Same bugi.
Czekajcie. Marcelinka tam umarła. Dobra, ja tu siedzę, nie? Ej, ja mam pomysł. Ja doskoczę tu, tu. Ej, mogę już. Gdzie tu? No nie!
Włącz kamerkę. Co się stało?
Dawaj, dawaj, chcę mieć ten super doładowanie. Dawaj super doładowanie. Nie no.
Wyglądasz strasznie.
Dawaj to super doładowanie mi.
Dobra, zaczęłam się Majka, gdzie cię Paweł zabrał? Do łazienki. Tak myślałam. A teraz serio,
Dobra, dobra, dobra. Dawaj, dawaj, dawaj.
Myślałaś kiedykolwiek o sprzedaży cukierni? Zwariowałaś?
Nie! Nie! Chciałam użyć super tego.
Myślę, że nie.
Jak to się mówi, no.
Szczerze, Majka. Tak szczerze mówiąc, to jest nieopłacalne.
Dodaj.
No to kocham.
Nieważne. Nieważne po prostu.
Nie ubezpieczyć.
Ui! Rzadki. Trafiłam rzadkiego.
Nie mogę pana wpuścić.
Dlaczego? Przyniosłem rogaliki.
Nie mogę!
Stało się coś?
Tak.
Tym bardziej proszę otworzyć.
Ale nie może pan na mnie patrzeć.
Znowu? Urządziła pani? Proszę pokazać.
Nie mogę.
Muszę wyciągnąć żądło.
Ale nie będzie się pan śmiał?
Pracuję w pogotowiu.
Miał pan się nie śmiać.
Paweł?
Majka.
Mam w domu maść do noszenia. Przepraszam.
Nie wiem, co ja mam robić, ale dobra. Ja po prostu robię to, okej? Ja to robię, bo mnie to nie obchodzi, dobra. Ja biorę. Dobra, nie.
Od dawna się
Totalny ten. Bajnie. Słuchajcie, widzowie, bajonie. Zaraz. Dobra, ten jeden tylko.
To dlatego masz taką
Please me, help me, okay? Right, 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 right. Ej, ej, pokój jest spoko. Ej, zrymowałam, nie? Totalnie zrymowałam. Pokój jest spoko.
Czułeś pokój poza
Glitch, nie? Totalny glitch dostałam, nie? Glitcha dostałam, okej? Okej, dostałam glitcha, okej? Okej, mnie to nie obchodzi, że ja umrę, ja po prostu muszę to atakować, okej? Mnie to nie obchodzi, nie? Mnie to nie obchodzi, nie? Ja mam w 100%, a oni mają tyle, okej? No, nie, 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 dawaj, umieraj, umieraj, dawaj, dawaj ją, dawaj, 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 dawaj. Mówią do mnie tak, jakbym była spod moca, spod moca. Ja nie umiem w to grać, nie? Totalnie. A ja miło nie wiedzieć, okej? Nie, lepiej nie pytajcie. Dawaj, dawaj tą Rosę. Ty, polecam wam Poco, bo Poco nawet jest dobry, ale Buzz jest lepszy. Dawaj, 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 bula, bula, ból, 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 bo dawaj mu spowolnienie, spowolnienie, spowolnienie. Dobra, bye.